Dzień dobry, witajcie w dniu dzisiejszym z tego miejsca, z samochodu rajdowego. Prawdopodobnie kiedy wy oglądacie to rozważanie, to my startujemy do kolejnego odcinka Rajdu Śląska, na którym znajdujemy się z naszym teamem rajdowym. I tak wyjątkowo brzmi dzisiejsze słowo w tym kontekście, w tych okolicznościach. Albowiem ci, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Rzymian osiem czternaście. W samochodzie rajdowym najważniejsza jest współpraca kierowcy i pilota. W zależności od tego, co usłyszy kierowca od swojego pilota, z jego notatek, które są wcześniej sporządzone, w taki sposób będzie pokonywał drogę. Dlatego tak bardzo istotne jest to, żeby między kierowcą a pilotem było pełne zaufanie i pewność tego, że notatki są dobrze sporządzone. Podobnie jest w życiu. Żyjemy w taki sposób, w jaki jesteśmy prowadzeni przez nasze notatki, z których korzystamy. W zależności od tego, kto jest naszym pilotem, co jest źródłem notatek, co jest źródłem naszej mądrości życiowej, w taki sposób będziemy postępować, w taki sposób będziemy traktować innych. I dzisiejsze słowo zwraca naszą uwagę, że istnieje jeden najlepszy pilot, Jezus Chrystus, Duch Święty, o którego prowadzenie dzisiaj chcę się z wami pomodlić. Duchu Święty, prowadź nas, żebyśmy mogli mieć najlepsze notatki, mieć najlepszego pilota i doświadczać najlepszego prowadzenia. Niech ten dzień i nasza przyszłość będzie dyktowana przez Ciebie. Pod Twoją opiekę, błogosławieństwo się powierzamy. Amen. Zostańcie z Bogiem, do zobaczenia, trzymajcie kciuki za nasz start.